Tak jest, kochani, to będzie najpiękniejszy hymn, żeby się poniosło na całą Polskę. A pierwszego czerwca Polska cała głosuje na... Polska cała głosuje na... Polska cała głosuje na... No kochani, jest moc, jest energia. Słuchajcie, jak byłem tutaj, byliśmy tutaj razem z Moniką od rana, to oczywiście nie było jeszcze takiej ilości ludzi, ale zobaczyłem i muszę pozdrowić, bo obiecałem. Pozdrawiam Żywiec, Limanowe, Mszana Dolna, Nowy Sącz, Wieliczka, Gdynia, Tychy, Zduńska Wola. I słuchajcie, pozdrawiam Złotów, moje kochane Szamotuły, Nowy Tomyśl, Wolsztyn, Poznań, Warszawę, Szczecin,
A ja widzę Konin, Sieradz, Świętokrzyskie, Łowicz, Resko, Pińczów, Jasło,
Zakrzewo, Jarocin,
Kazimierz, Kazimierza Wielka, Lublin, pozdrawiamy Was serdecznie, Bytom, też jesteście z nami, Kielce, Ostrołęka,
Sandom, Sandomierz. Tak jest, Człuchów, Złuchów też jest z nami, ale słuchajcie, chciałem pozdrowić wszystkich bardzo serdecznie, ale też jest, są tutaj osoby z bardzo ważnej miejscowości, gdzie Rafał Trzaskowski wygrał jednym głosem. Jednym głosem. Siekierczyn jest z nami, brawo Siekierczyn!
Dolny Śląsk. Zobaczcie, jaka jest siła jednego, jednego głosu. Pamiętajcie, każdy głos się liczy, każdy głos ma znaczenie, każdy może być zwycięski.